Zostań patronem projektu Polskie Archiwum X. Szczegóły w opisie filmu. Urszula wyszła z domu i udała się pieszo do pobliskiej miejscowości po zakupy. Martwą kobietę dwa dni później znalazł jej brat. Trzydziestoczterolatka została brutalnie zamordowana, a jej ciało porzucono w lesie. W tym roku mija dwadzieścia sześć lat od tragicznych wydarzeń. Pytanie, co stało się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku w małej wsi na Warmii, do dziś pozostaje bez odpowiedzi. Urszula S. pochodziła z maleńkiej wsi Zalesie w województwie warmińsko-mazurskim. Mieszkała jednak w oddalonych o cztery kilometry Kiełkutach. Kobieta jakiś czas po osiągnięciu dorosłości zaszła w ciążę. Urodziła jej się córeczka Judyta, ale jej ówczesny związek nie przetrwał. Para rozstała się, a kobieta związała się z nowym partnerem Stanisławem. Kiedy Judyta miała cztery lata, kobieta przeprowadziła się do mężczyzny do Kiełkut. Według danych z dwa tysiące dziesiątego roku mieszkało tam trzydzieści siedem osób. Życie pary toczyło się według ustalonych schematów. Stanisław, partner Uli, wstawał każdego dnia o poranku, jadł śniadanie, ubierał się i wychodził do pracy do pobliskiego zakładu przetwórstwa drewna, gdzie spędzał większość dnia. Ula przygotowywała Stanisławowi śniadanie, po czym zabierała się za prace domowe. Pranie, sprzątanie, gotowanie, robienie zakupów. Kiedy jej córka Judyta podrosła, to jej mama przygotowywała ją do wyjścia do szkoły. Dziewczynka chodziła do podstawówki oddalonej o Kiełkut o około dziesięć kilometrów. Najpierw pieszo docierała do pobliskiego Dobrocina, a stamtąd udawała się w dalszą drogę autobusem. Relacje pomiędzy Ulą a Stanisławem układały się poprawnie. Jeśli już dochodziło do kłótni, to kobieta miała pretensje do swojego partnera, że czasem za dużo pije. Jednak, co należy zaznaczyć, nigdy nie dopuścił się on agresji względem swojej partnerki.
Stanisław starał się także dbać o Judytę, a mieszkańcy wioski opowiadali, że traktował ją jak swoją córkę. siódmego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku niczym nie różnił się od innych dni. Stanisław wyszedł do pracy, a Judyta udała się w drogę do szkoły. Idąc w kierunku przystanku autobusowego spotkała Jana G. To znajomy Stanisława. Zapytał dziewczynkę, czy mężczyzna jest w domu. Ta zaprzeczyła. Jan podziękował i poszedł w kierunku domu, gdzie mieszkała Judyta ze swoją mamą. Tam zapytał kobietę o Stanisława. Twierdził, że potrzebuje pomocy przy zbieraniu drewna w lesie. Po krótkiej wymianie zdań udał się do Stanisława do pracy. Ula tymczasem zaczęła przygotowywać się do pójścia do sklepu. Czekał ją około czterdziestominutowy spacer, ponieważ w Kiełkutach nie było żadnego sklepu, a zakupy można było zrobić w sąsiednim Dobrocinie. Jan G., który również wybierał się tego dnia na zakupy, po spotkaniu ze Stanisławem złapał stopa i ruszył w kierunku Dobrocina. Po drodze nie spotkał jednak Uli. Okazało się, że kobieta wyruszyła w drogę później niż zakładała. To wiemy z relacji innych mieszkańców. Tymczasem po powrocie zarówno Stanisław, jak i Judyta byli zaskoczeni nieobecnością Uli w domu. Stanisław wsiadł w samochód i pojechał do Dobrocina. Porozmawiał z mieszkańcami, ale nikt z nich nie widział Uli. Jakiś czas później w Kiełkutach zjawili się najbliżsi kobiety i rozpoczęli poszukiwania. Te nie przyniosły skutku, a Stanisław kolejnego dnia zgłosił zaginięcie kobiety policjantom. Funkcjonariusze rozpoczęli poszukiwania jednak dopiero dwa dni po zniknięciu. Ostatecznie dziewiątego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku brat Uli znalazł jej ciało w lesie, nieopodal drogi łączącej Kiełkuty z Dobrocinem. Ciało Urszuli było obnażone, a sprawca zadał jej kilkanaście ciosów nożem. Był przy tym bardzo brutalny. Rany były na głowie, klatce piersiowej, brzuchu czy nogach. Jak wynika z ustaleń biegłych, napaść odbyła się na tle seksualnym. Sprawca użył jednak prezerwatywy, dlatego na miejscu nie zabezpieczono jego nasienia. Biegły, który przeprowadził sekcję zwłok, stwierdził również, że kobieta broniła się. Sprawca najprawdopodobniej przy użyciu noża przyłożonego do szyi sprawił, że kobieta zdecydowała się z nim pójść do lasu.
dziesiątego października prokuratura wszczęła śledztwo w sprawie zabójstwa. Jednym z pierwszych ustaleń śledczych było to, że zaginął brązowy portfel, który kobieta miała tego dnia przy sobie. Policjanci rozmawiali także z mieszkańcami Dobrocina, którzy zeznali, że tego dnia widzieli obcego mężczyznę. Z rozmów z kilkoma z nich udało się stworzyć portret pamięciowy. Został on opublikowany w lokalnej prasie oraz pojawił się na tablicach ogłoszeń. Nie dało to jednak żadnego efektu. Na policję nie zgłosił się nikt, kto mógłby powiedzieć, kim jest osoba z portretu. Wytypowano również grupę mężczyzn z Kiełkut, którą policjanci poddali szczegółowemu sprawdzeniu. Wśród nich znalazł się między innymi Stanisław czy wspomniany już Jan. Zabezpieczono odzież kilkunastu mężczyzn, szukając na nich śladów krwi. Zabezpieczono również ich obuwie, starając się je porównać z zabezpieczonymi na miejscu śladami. Sporo czasu policjanci poświęcili również mężczyźnie, który obnażał się przed mieszkankami. Jedną z osób, która tego doświadczyła, była również Judyta. Dziewczynka jakiś czas przed zabójstwem swojej mamy opowiedziała o tym kobiecie. Jednak również i jego policjanci po jakimś czasie wykluczyli z kręgu podejrzanych. Prokuratura jakiś czas po zabójstwie umorzyła śledztwo. Partner Uli dziś już nie żyje, podobnie jak Jan G. Jednak wśród mieszkańców pamięć o morderstwie wciąż jest żywa. Niedaleko miejsca, gdzie zginęła Ula, można znaleźć przydrożny krzyż. Jednak pytanie, co spotkało Ulę siódmego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku i kto stoi za jej morderstwem, pozostaje bez odpowiedzi od dwudziestu sześciu lat.
To dzisiaj mamy sprawę, Mariusz, z Mazur, tak?
Tak, postanowiliśmy wrócić do tej sprawy. Tutaj Dawid interesował się tą sprawą. To jest sprawa do dzisiaj niewyjaśniona z, sprzed wielu, wielu lat, gdzie została brutalnie zamordowana kobieta w małej miejscowości na Mazurach. Tam dokonano brutalnego gwałtu. Sprawca posłużył się ostrym narzędziem, zadał jej wiele obrażeń.
Czyli mała miejscowość, tak? Czyli to rozumiem, że to nie jakaś turystyczna, gdzieś, gdzieś znana, prawda? Czy, czy jakieś, jakieś, jakieś takie na, na poboczu miejscowość, tak?
Tak, mała miejscowość, gdzie mieszkało bardzo mało ludzi, znajdował się niedaleko tartak. Tutaj możemy powiedzieć i przedstawimy to potem w programie, na podstawie zeznań świadków <clears throat> został sporządzony portret pamięciowy osoby, która tam się pojawiła. Tutaj, tak jak ty mówisz, tam raczej nie znalazł się nikt przypadkowy i Najprawdopodobniej mogła to być osoba z tamtego terenu, aczkolwiek nie wykluczamy, że, że ktoś wybrał się tam, mówiąc tak tutaj wprost, na polowanie na tą kobietę.
No ale rozumiem, że innych przypadków później nie było w okolicy i, i tutaj nie możemy mówić o jakiejś seryjności, prawda, w tym przypadku.
Nie, tam nie było przypadków tego typu, nie było zabójstw. To jest taka lokalna społeczność, to, ta, ta sprawa do dzisiaj bulwersuje tych ludzi. Tam bliscy tej osoby już też nie żyją. Natomiast możemy powiedzieć, że z tych relacji świadków z okolicznego sklepu, z okolicznego przystanku, bo tam też był problem z dojazdem, to nie była taka miejscowość, gdzie, gdzie, gdzie można łatwo dojechać, sporządzono ten portret.
Rozumiem, że żadnych śladów też nie zostały, jakieś ślady kryminalistyczne, które mogłyby identyfikować sprawcę, nie zostały zabezpieczone.
No tutaj, tutaj Boguś, jest kwestia tego typu, że sprawca do gwałtu posłużył się, yy, użył prezerwatywy. Tutaj nie mamy zabezpieczonego materiału D N A, to był dziewięćdziesiąty siódmy rok.
No tak.
Natomiast też to o czym świadczy, jak, jak, jak dobrze wiesz, bo tam były różne wersje typowania miejscowych, prostych ludzi, którzy mogli dokonać takiej rzeczy. Natomiast tutaj sprawca nie może pozostać też ewentualnie w przekonaniu, że, że nie odpowie za tę zbrodnię, bo ofiara broniła się i tutaj za pewne, pewne ślady, nie będę tu opisywał, ich zostały zabezpieczone i, i w chwili obecnej jest możliwość kontynuacji tej sprawy.
Jest możliwość kontynuacji. No to zawsze wiesz, no w takich sprawach, jak nie wiemy, prawda, no popęd seksualny dotyczy w większości mężczyzn, prawda, to jest takie dosyć popularne tło zabójstw, prawda, nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. No nie ma wyjścia, trzeba wrócić do pewnych kanonów kryminalistyki, zakładać na pierwszą wersję, że ktoś miejscowy, prawda, ktoś, ktoś kto ją znał i, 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 i tutaj to jest tam ten pierwszy krok, typowanie osób, zwłaszcza jak mówisz, że to jest mała, mała, mała miejscowość, to jest po prostu możliwość zawezwania każdego mężczyznę powyżej szesnastego, czy nawet czy tam od czternastego, od piętnastego roku wzwyż, prawda, i, i przesłuchanie. I tak bym to, to zrobił. Natomiast no, też jest zawsze możliwość, że faktycznie, jak mówisz, że tam tartak, no to ktoś mógł w interesach przyjechać, prawda, i przy okazji, przy okazji dokonać takiego czynu. No i to byłaby kolejna wersja taka, która, którą śledczy, gdyby chcieli powrócić do tej sprawy, no powinni się zainteresować, aczkolwiek z tego, co słyszałem, to już dwadzieścia sześć lat upłynęło, prawda, od tej...
Tak, tam się przewija ten wątek, tak jak ty mówisz, właśnie wątek ewentualnych osób, które mogły przyjeżdżać, wątek kierowców, którzy mogli samochodami, którzy przyjeżdżali, przywozili drzewo, wywozili ten towar z tartaku.
No tak.
Taką jedną z Tutaj wytyczoną, wytyczonym kierunkiem było to, że właśnie użyto tej prezerwatywy i jak gdyby stwierdzono, że być może osoby, które właśnie często podróżują, kierowcy, a korzystają, korzystają z, z, z usług przypadkowych właśnie prostytutek, mogą takie coś przy sobie mieć, zwłaszcza że gdzieś ciało zostało porzucone obok drogi, w pewnym oddaleniu jednak zasłonięciu, natomiast no, była to droga, która y, przebiegała.
No i to jest możliwe, tak. Z usług, tak. Prostytutek, tak. Czyli rozumiem, że nie były zakopane te zwłoki, prawda? Były tylko przeciągnięte, tak, że...
Nie, zwłoki były tak przeciągnięte, schowane za takie stogi, żeby nie były widoczne.
No to, to rzeczywiście.
Natomiast właśnie w, w, za taką zasłoną, natomiast blisko drogi. Ofiara szła tą drogą, <clears throat> najprawdopodobniej tam z ustaleń wynika, że szła do następnej miejscowości, do sklepu po zakupy. Z tego co wiemy, wcześniej tam miał kontakt z nią osoba, która miała kontakt, twierdziła, że szła, ofiara paliła i szła po papierosy, których jej zabrakło.
No to jest bardzo ciekawe to, co mówisz, bo faktycznie kierowcy zazwyczaj mają przy sobie prezerwatywy. To jest, to jest taki, może to faktycznie klucz do rozwiązania tej, tej sprawy, zwłaszcza, no tak, bo to jest dziewięćdziesiąty siódmy rok.
Zwłaszcza w tamtych latach.
Zazwyczaj jednak w tamtych, pamiętasz, tych, robiliśmy wiele spraw takich z, zgwałceń, napadów na kobiety i tam raczej nie były używane prezerwatywy, tylko po prostu no było to takie działanie pod wpływem chwili, jakiejś, jakiegoś impulsu.
No tutaj typowano jak gdyby osoby miejscowe, typowano osobę, która gdzieś tam była, przewijała się, że obnażała się przed dziećmi i tak dalej, ale mi się wydaje, że tutaj ten kierunek, ta wersja jednak no, no, tu w tym przypadku jest, jest bez...
Ja bym, wiesz co, ja bym jej nie wykluczył, bo wiesz, z naszego doświadczenia tak się to zaczyna. Zaczyna się właśnie, jeżeli ktoś atakuje kobiety w terenie takim otwartym, prawda, przy drodze, no to zazwyczaj oni zaczynają właśnie od tych, od tego obnażania się, prawda, jest to wykroczenie. Nie wszyscy oczywiście, nie wszyscy, nie wszyscy, którzy się obnażają, są później zabójcami, ale, ale tutaj, tutaj trzeba typować, zwłaszcza pamiętasz, mieliśmy też przypadek, że znowu mężczyźni, którzy kradli majtki, prawda, taki fetyszyzm seksualny z balkonów, to znowu oni atakowali w pomieszczeniach te kobiety, prawda, lepiej się czuli w takim zamkniętych pomieszczeniach i to jest taki klucz, to jest, to jest, to jest działanie podświadome i, i, i ja bym tutaj na pewno takie przypadki też zbadał tego obnażania się i tutaj nie możemy wykluczyć, prawda, że ktoś nie miał wspólnego z tym czynem.
No tutaj nasuwa się historia z niedźwiedzia, prawda? Nie wiem, czy pamiętasz właśnie gdzieś też osobę okolicznej, która tą nastolatkę, tak, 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 osoba, która gdzieś tam była powszechnie uznawana za taką lekko niedorozwiniętą, zresztą była taką i dokonała tego zgwałcenia i, i zabójstwa.
No tak, pamiętam, tak. Tak, i się okazało, że to sąsiad, prawda? Tak. Tak, to jest zawsze, to jest zresztą, wiesz, to się powtarza też u seryjnych zabójców z Ameryki, że, prawda, ludzie ich określali później jako taki nieszkodliwy dziwak, prawda, i, i, i <clears throat> nie uważali, że oni stwarzają, stwarzają zagrożenie, to traktowali ich jak to taki, no, mam troszeczkę pomylone w głowie, powiedzmy, ale, ale to są później ci sprawcy, prawda, tutaj, no, zwłaszcza w tych przestępstw seksualnych, za napaści na kobiety. I tutaj bym, wracając do tej sprawy, właśnie uwzględniał też to obnażanie i, i inne takie dziwne zachowania właśnie takich osób, takich miejscowych dziwolągów, prawda, typować, czy to ktoś tego nie zrobił. Zwłaszcza, że wiesz, no, jeżeli to się dobrze by <clears throat> przy tak małej społeczności, to można zawezwać, powiedzmy, jednego dnia wszystkich mężczyzn, prawda, spełniających kryteria, które trzeba by jakieś określić i, i nawet po samym zachowaniu, prawda, i po, po przebiegu przesłuchania już można mieć jakieś, jakieś wskazówki, prawda, i później już iść tym tropem, prawda, żeby udowodnić.
No tutaj ja myślę, że dobrze, że przypominamy tą sprawę, bo sprawa jest bardzo bulwersująca, sprawa jest do dzisiaj niewyjaśniona, jak gdyby nie jest, <clears throat> nie jest taką sprawą medialną, więc te sprawy, tak jak nieraz rozmawialiśmy w programie, zapomniane nigdy nie powracają.
No tak.
Mamy tutaj portret pamięciowy, który, który możemy opublikować. Możemy apelować też i do tamtej społeczności, bo być może ktoś kiedyś, tak jak zawsze rozmawiamy, powiedział komuś o dwa słowa za dużo, a jest to mała społeczność i, i gdzieś, gdzieś takie rozmowy były prowadzone lub, lub inne osoby, które mogą mieć jakąkolwiek wiedzę na temat tej sprawy i mogą przekazać informacje, zwłaszcza że tak jak rozmawialiśmy, jest szansa, mając ten materiał, na weryfikację tych, tych ewentualnych wskazań.
No tak, przyznał się albo... albo... No tak, bo tutaj jest... Na pewno nie jest to sprawa z góry skazana na porażkę i, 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 i jeżeli by się dobry detektyw zajął tą sprawą, myślę, że oczywiście na pewno nie jest to też łatwa sprawa, bo tutaj ten upływ czasu ma negatywne skutki, ale też ma pozytywne skutki. Tak jak mówisz właśnie, ktoś mógł się pochwalić, mógł coś powiedzieć za dużo, dwa słowa i, i gdzieś na pewno są osoby, które no coś przynajmniej podejrzewają, prawda, i, i, i wiedzą, i, i, mogą, i te ich przypuszczenia mogą pomóc policji, prawda, w zatrzymaniu tego sprawcy tej zbrodni.
Wszystkim patronom projektu Polskie Archiwum X bardzo dziękujemy za finansowe wsparcie. To dzięki Wam możemy go rozwijać oraz pomagać rodzinom ofiar. Dziękujemy za każdą zostawioną sugestię, komentarz, wysłaną wiadomość i każde słowo wsparcia. Szczególnie dziękujemy pani Ewie Bilan-Stoch, Elżbiecie Wojkowskiej, Aleksandrze Demowic, Justynie Mazur, Paulinie Ogrodowczyk, Annie Kołodziejczyk oraz pani Joannie. Słowa podziękowania kierujemy także do pana Stanisława Lesiuka, Radosławowi Orłowskiemu, Arkadiusza Mellera, Wojciecha Siwek oraz Wojciecha Ziomko.